Hej, cześć, witajcie z tej strony Karix Games. Dzisiaj będziemy sobie grać w Minecrafta na komputerze. Tak. I <laughs> słuchajcie, nie mówcie, że ja lamię, ale bo ja gram na touchpadzie, bo mi się myszka zepsuła i zamówiłam ostatnio nową. Nie mówcie, że ja lamię, please. Dobra. Więc my już tu trochę pokopaliśmy sobie, jak widzicie, Hubix, ty ma moją zbrojkę. Albo Opel Corsa ma moją zbrojkę. Macie moją zbroję. Dobra, to tak, tu my jesteśmy, jakby tu się osiedliliśmy. Jesteśmy na serwerze Opel Corsy. Siema Opel Corsa. W ogóle tu jest. Dobra. Ja idę właśnie szukać żelazo, bo ja nie mam w ogóle seta. Ja miałem seta, ale oni mnie zajechali i sobie wzięli moje sety. Bo ogólnie ja tu miałem seta żelaznego. Oprócz hełmu. Dobra, ja idę szukać żelaza jak coś. Chodź ze mną. Chodź ze mną, Hubix, i ty. Chodź ze mną, chcę Leona. Mogę ci nazywać Chcę Leona? A to jest, jak coś, to jest z Discorda Patokowip. I tu się nazywa Opel Corsa B, nie? I to jest, o w ogóle wbijajcie na tego. Wbijajcie na Discorda. I to jest ogólnie ten. I to jest ogólnie HD45 z Brawl Starsa. Dobra, dawajcie, idziemy. Masz pochodnie? Idź, czekajcie. Idź zrób jakieś pochodnie. Ja wam skopię drewno.
Halo, ej, siema, gracie?
Ej, my teraz nagrywamy na YouTube.
No. Na kogo kanał?
Na mój.
A ile masz?
No, wiesz, 17.
No to panie, to dużo ci brakuje, 40 mam.
No. Niestety. Dobra, ale ostatnio mi dwa przybyły. Ja, dobra. Ja...
Gracie survivala?
Ta na tym serwerze. 7 siema. Boże, siema. Dobra, my sobie tu ogólnie...
Ale wy gracie drugą część, tak?
No, bo HD45. W ogóle wbijajcie na kanał HD45, dam linka w opisie. I linka w opisie dam do kanału Koksiksa.
Okej, dzięki, dzięki. Ja może wbiję, tylko nie wiem. Nie wiem.
Ogólnie my sobie drewno ścinamy i robimy pochodnie.
Zobaczymy. Mam takiego pół kolegę, który lubi też zagrać, ale nie wiem, czy
Dobra, dawaj, chcę Leona, kopiemy drewno i robimy pochodnie.
To jak coś, to ja lubię innym razem. Ja grajcie sobie tam, pozdrawiam więc.
No. Dobra. Dawaj, chodź. Pa.
Ja mam trzy serca.
Ej, a co się walnęło? Buduję najlepszy domek ever. Ej, dobra, ja się zajmę domkiem, a wy mi zgarnijcie jakiś set. Dobra. Dobra, ja mam 16 drewna. Robię z tego jakieś dechy. W ogóle fajnego mam skina, widzowie.
Ej, niech ktoś pójdzie na polowanie, bo mi jedzenie
Ja mogę iść na polowanie, ja wam rzucam stak drewna, ja mam stak drewna jak coś. Gdzie jesteś? HD4, Boże, Hubiks. Chcę Leona. Dobra, dawaj. Ej, rzucę ci ten stak, dobra? Masz. Stak drewna. A tam jest w ogóle jeszcze nasz stary crafting, nie? Dobra, ale później mnie tepnijcie tutaj do siebie. Bo ogólnie ja w ogóle...
Ja odpadam ze swojej temy. Ja odpadam ze swojej temy swojej.
No lepiej. Ja w ogóle wczoraj, czemu mnie nie tepnęliście wczoraj? Jak ja miałem chłopy 15 jedzenia, 15 steków. I mnie nie tepnęliście i mnie szkielet zabił. Bo nie miałem żadnej zbrojki ani nic. No! Zginąłeś ze swoimi itemami. No nie gadaj! Halo? Halo, policja? Słyszy mnie pan? Policja. Straciłeś itemy. <laughs> Straciłeś itemy? Jezu, Jezu, ja myślałam, że straciłeś te żelazne sety. Dobra, ja tu kopię drewno. Dobra. Ogólnie piszcie w komentarzach, czy dobrze sobie radzę na touchpadzie, bo ja ogólnie na touchpadzie gram.
Ej, dawajcie jakiś żelazo. Ej, dawajcie, niech ktoś pójdzie z was na polowanie.
Ja właśnie, bo jestem na polowaniu. W ogóle mam tu trzcinę cukrową, mam wziąć? Trzcinę cukrową zbieram. Trzcinę cukrową zbieram jak coś. O.
Gdzie to jest ten HD45?
Właśnie, gdzie jest HD45? Dobra, ja tu ogólnie mam trzcinę, 8 trzciny cukrowej, jak coś. Dobra.
Ja ci już pomagam. HD45.
I w ogóle mamy zbugowane drzewo, drzewo w wodzie. Ej, mam drzewo w wodzie. Ej, to jest jakiś cave'ik chyba. Nie, tylko takie wkopanie.
My jesteśmy w jakimś kanionie.
A. No i nigdzie nie ma jedzenia nawet.
Ja mogę sobie kogoś próby. O nie.
Ej, grzyby mam, może zupkę grzybową zrobimy, co? Borowika mam. Ej, zombiak! Ja nie mam żadnych itemów! Ja uciekam. Ja nie mam żadnych itemów. Nie mam żadnych itemów. Kurde! Laguję! No! Ja padam, ja padam, ja uciekam, ja padam. Dobra, dajcie mi jakieś jedzenie, bo ja też nie mam jedzenia. Kompletnie.
Ja też nie mam nic. Ja nie mam jedzenia w ogóle, ja nic nie mam. Ja nic nie mam.
No tu kompletnie w tej okolicy jedzenia nie ma. Dawajcie, bierzemy wszystkie swoje rzeczy i się gdzieś przenosimy.
Ja szukam tego.
Ło! Ej, 3 serduszka! 2,5 serduszka! Creeper mi wybuchł. Był koło drzewa, ja go nie zauważyłam i on mi wybuchł. No nie gadaj, że... A gdzie w ogóle poszedł ten HD45? Jak on stracił te żelazne itemy? No to to będzie niezła kaszana. No i creeper kolejny. Padam. Ej, krowa! Krowa, ale creeper tu jest. Dawajcie do mnie, to jest krowa. Ale ja nie mam żadnych... Aha, dobra, leżę. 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 Tam były dwie krowy. Tam były dwie krowy. Gdzie jesteś? Gdzie wy jesteście w ogóle? Wy jesteście w tej naszej kopalni? Gdzie wy jesteście? No to dajcie mi kordy. Dobra. No i znowu creeper. No nie gadajcie, że wszędzie są te creepery. No. Padam. No i kolejny creeper, no to jest zbugowany świat creeperów. I w ogóle te zombiaki biegają jak szalone. Te zombiaki strasznie szybko biegają. To jest jakiś zbugowany świat. To jest na hardzie? Czemu on to zrobił na hardzie? No nie, no to ja padam. Ja padam. Dobra, zabijcie mnie. Bo ja chcę do domu. Albo mnie tepnij do Hubiksa. W ogóle on jest online? On jest online, dobra.
Potrzebuję pomocy, chodźcie do mnie.
No to ja próbuję do ciebie iść, ale w ogóle ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, ale chyba ktoś świeci chyba
Dobra, ja sobie jakiś set robię, dajcie spokój. Ja sobie jakiś set robię.
Lapis.
Coś tam jest w ogóle. Ło, jaki ten.
Ja wziąłem set, potrzebuję bardzo pomocy, bo jakoś tyle mobów, że po prostu masakra.
Ja tu sobie... Ej, ja bym ci pomógł, gdybym miał jakieś itemy. Człowieku, ja nawet drewnianych itemów nie mam. Ja jestem na czysto.
To ja tu mam szkieleta.
Ja drewno kopię. Ja tu jestem na czysto. Ja tu mam czysty rachunek, gościu. Dobra, ja idę, ja w ogóle sobie robię kamienne itemy, bo ja nawet kamiennych itemów nie mam, nawet drewnianych nie mam.
Ja robię full seta, bo już mam hełm, full seta całego.
No to nieźle. Dobra, w ogóle co oni tu mają w tej skrzyni? No nic, no na serio żadnego żelaza, żebym sobie przynajmniej napierśnik i miecz zrobił.
Potrzebuję pomocy, naprawdę. Już teraz potrzebuję pomocy.
Ale gdzie ty jesteś, gościu?
Bo to nie chować tą
Nie mam noktowizora w laptopie.
Ja nie chcę chować tą
No i co mnie strzela? Co to ma być? A szkielet płonący, gość.
tego Kariksa tam.
W ogóle czemu on się nie odzywa? Wbijać na Discorda. Za chwilę wam pokażę. No o co chodzi? No nie, no padam. Padam. Pół serduszka. Pół serduszka.
On jest dużo, bo on jest słaba, kurde, parkury, kurde, nie. Jeszcze dwa zombiaki i szkielety.
Ej, a w ogóle ty robisz streama?
Ja ci mogę pokazać tego.
Dobra, weź padnij. Albo weź go tepnij tutaj. HD45 albo mnie tam tepnij. Dobra, jakieś podstawowe itemy robię, bo ja nawet drewna nie mam. Ja jestem na czysto.
Zbieram swój piec.
Ja jakieś muszę żelazo mieć, człowieku, no to ja nawet mieczyku nie mam porządnego.
Aha. Ja lecę dalej, kurde, nie? Ale aha, nie, nie idę dalej. Nie, nie, ja teraz wracam. Ja teraz wracam.
To wracaj w ogóle, bo ja właśnie nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja bym ci chętnie pomógł, gdybym miał jakieś itemy w ogóle i gdybym wiedział, gdzie jesteś.
O kurde, to ty szkieleta na twarz.
Sam spadł. <laughs> Dobra, ja jakieś drewno robię. Ej, w ogóle patrzcie to, ile ja mam strzał w sobie, to jest dobre.
Ja się buduję
No dobra, my mamy tu drewna dużo.
Dobra.
Przepraszam. Dobra. W ogóle, gdzie jest nasza kryja? Dobra, idę do naszej kopalni, bo ja w ogóle, ja się zgubiłem chyba. Nie no, to są pochodnie. Aha, czyli to jest tutaj, czyli to musi być tutaj.
No nie znalazłem, ale to szkielet.
Ej, gdzie jest nasza kryjówa? Bez kitu.
Karix, ja to zaprowadzę tutaj. Chodź nawet. Czekaj, ja ci to się znajdę.
Hopie, ja drewna nie mam. Nawet.
Dobra, a ja mam drewno, zaraz ci Pięć żelaza.
Dasz mi jak...
Pięć żelaza mam, zrobić ci miecz.
Dobra, czekaj. Ja sobie kilof jeszcze zrobię kamienny tylko, okej?
To byś mi pomógł. Czekaj, ja wychodzę z kopalni, ja sobie to zabiję. Wziąłem wszystkie rzeczy, co usunąłem. Kurde, sześć serc.
Dobra, 12 patyków. Ja sobie na razie drewniany kilof będę robił i kobla. Dobra, drewniany kilof jest. Dobra, gdzie ty jesteś? O dobra, czekaj, ja tylko skopię sobie kobla, żeby mieć kamienny kilof.
Bo ja ci zrobię mieczyk.
Zrób mi mieczyk, a ja sobie kopię kobla na kilof. I na jakąś siekierkę.
Mam jeszcze trzy żelaza, więc
Ja sobie trochę kobla na podbudowę skopię, okej? Dobra, dobra, dzięki.
Zrobić jeszcze kilo. Trzymaj kilo.
No, pokaż. Dobra, żelazny, o spoko. Gdzie? Jej, dobra. Ja sobie robię tego, ja sobie robię siekierę. Sikierę. Dobra, i w ogóle dawajcie, idziemy tam do tego cave'a. Tylko ja sobie skopię kobla.
Macie, to dajcie jakieś jedzenie.
Tylko ja właśnie nie mam. Ja właśnie nie mam żadnego jedzenia.
To chodźmy z powrotem razem.
Dobra. Ja siekierką będę bił, bo szkoda mi żelaznego miecza. Tylko sobie trochę kobla na podbudowę skopię. Idę! Gdzie jesteś?
Mam trzy serce, kurde. Dobra, ja mam plan. Najwyżej stracę tą ćwiartkę jedną. Idę się zabić, kurde.
No, ja też się idę zabić, dobra?
Dobra, to zasyp coś, ja tu dam swoje itemy.
Ej, w ogóle Opel... Tu szkielet wszedł tu! Sorry, że was walnąłem, ale musiałam tego szkieleta załatwić.
Dobra, a na dole jest moje.
Okej. Ja też swoje rzeczy daję, okej. Moje będzie po środku, moje będzie po środku, okej? Moje będzie tutaj. Moje się zaczyna od tego mieczyka, moje będzie po środku tylko. Ty masz 3 złota w ogóle?
Ej, nie,
Ej, no to ja tylko tutaj tyle. Jak coś, ten pasek jest mój, okej?
Jeszcze mam zbroję tutaj.
A ten lazuryt daj tutaj. Albo wiesz co, ja sobie tak poukładam tutaj wyżej, dobra?
Zbroję dam sobie, tak. Dobra. I pójdziemy tak dalej na przygodę.
Albo dawaj, idziemy się jeszcze utopić w lawie, żeby mieć... Ja idę do lawy jak coś. Ja idę do lawy. Czekaj, nic na pewno nie mam nic. Czysto. Yeah! Dobra. Ej, dalej się palę. <laughs> Tylko że teraz mi nie zadaje hapsów. Dobra, tam jest cave. Ja pierwszy biorę wasze wszystkie itemy. Gdzie wy jesteście?
Ja już zrobię sobie set.
Gdzie wy jesteście?
No i tam nie zabrałem tam.
Gdzie wy jesteście? Ej, w ogóle gdzie, o co chodzi? Gdzie wy jesteście?
Ja jestem za tobą. A to tak jest fajne.
Nie jesteś za mną. Ja tu jestem przy tym craftingu, gdzie się zespełniliśmy. Gdzie wy jesteście? Ej, o co chodzi? Gdzie jest nasz cave?
Ja jestem za tobą. No siema! Tutaj jestem. Tutaj. Chodź na kolorowane, dawaj.
Gdzie wy jesteście?
Ja tutaj jestem.
Ja was nie widzę. O dobra, daj mi moje itemy. Wziąłeś mi moje itemy? A bo tu był nasz cave. Ja myślałam, że tam był nasz cave. Dobra. Nie wzięliście moich itemów? Nie. Dobra, moje itemy są.
To rzadko strzelam, tak?
Okej, okej. Dobra, biorę sobie jeszcze kobla.
Czemu to są i to jest OP?
No, dobra. Właśnie, w ogóle skąd slimy? Ja nawet nie wiedziałem, że slimy się respią na bagnowym tym. Dobra, ja sobie biorę mieczyk.
Albo wtedy święć. Czekamy do dnia. Bo może tutaj znowu.
Dobra. Idę spalić swoje itemy, idę spalić swoje itemy.
Czekamy, po co za...
Dobra, biorę se kilofa. Dobra. Węgiel skop, węgiel tam jest. Ej, w ogóle ja spadłem. Dobra.
Tutaj jestem, tutaj.
Musicie mi dać jakiś set w ogóle. No.
Ja specjalnie przygotowałam ten domek.
I tu jest ten? O kurde, tu jeszcze nie byłem. O, tu jest węgiel.
I tutaj patrz, patrz na to. Mega elegancko. Cztery sposobki.
O kurde, panie.
Tutaj i patrz. I patrz na to. I tutaj jest, patrz do tego, do wody. Wpadnij do wody. Wpadnij do wody.
Aha. To jest żelazo, ja sobie to żelazo biorę. Ja nie będę spadał, ja nie chcę spadać, ja nie chcę umierać.
Ale jesteśmy razem.
Wiem, ale ja chcę sobie tu żelazo to zgarnąć.
Dobra, to dalej znalazłem nasz świat.
Dobra. Tylko sobie to żelazo zgarnę.
Ale ja już tam
O, dobra. Majne, majne. Dobra.
byłem. Ale jestem śpiąc, chodźcie.
Dobra, ja mam 6 żelaza, jak coś, ja już do wody. Jestem, gdzie wy jesteście? Dobra, ja idę do was, w ogóle nietoperze tu są.
Chodźcie tutaj, tam super chodźcie. Chodźcie, bo tam nie było jeszcze, chodźcie do wody. Tam szkielet stoi. To będzie szybko, chodźcie.
Idę już do was. Ej, w ogóle to jest ciemna jaskinia. Byłeś tam?
Tutaj, patrz. Patrz na to. Tutaj jest. O, żelazo, ale
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
nie wiem, gdzieś spadliśmy.
O, widzę was.
Spadliśmy.
Zombie! Dobra. Gdzie ty jesteś? No, tu mamy też zombiaki. Ej, złoto! Ja kopię złoto! Mam tu złoto.
I żelazo jeszcze mam, żelazo
Moje złoto. Jej! Jej! Złoto! Ile ma złota? 4 złota! Będę bogaty, zrobię sobie koks jabłko. Dobra. Ej, co tam jest? Tam jest ciemno. Nie wiem, co tam chodzi. Dobra, ja sobie uciekam. W ogóle
Ej, nie, potrzebuję pomocy. Naprawdę wielkiej.
Gdzie jesteś? No ja was nie widzę ogólnie. No Jezu, tepnijcie mnie.
Pomocy! Pomocy!
Z itemami? Z itemami? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, gościu.
Pomocy!
No bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś! Ja tu za...
Jeżdżę do ciebie. A ja się teraz wejście wypadłem zamkniętym tobą.
Czasami tak bywa, wiesz?
Czemu to w swojej...
Ej, no Jezu, no to teraz HD45 mi to zostawił.
One się spaliły, nieprawda, one się spaliły.
Dobra, ja tu mam ogólnie żelazo. No czemu się nie mogę podbudować? O, dobra.
A ja no chodźcie do tego
Ja ci dam ogólnie, ja tu się podbudowuję. Ja tu się podbudowuję. Ja tu się podbudowuję jak coś. Do mnie nie miej pretensji. Jestem tutaj. Elo.
Chodźcie mi pomóc z tymi zombiakami, bo
W ogóle gdzie to było? Gadaj, gościu.
chodźcie za mną.
Idę.
Tutaj, chodź.
Żelazo pewnie już się spaliło, gościu. Ej, w ogóle co tu jest? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A ty tutaj byłeś, gościu! No to my tam mieliśmy złoto, dobra.
No, tutaj byłem, patrz, tutaj spadłem. Co nie?
Można tu spaść?
Jezus Maria,
Mogę tu spaść? Nie stracę serduszek? Nie. Mówiłem, żeby kopać żelazo. Dobra, tu jest ta lawa. Tu jest złoto, ja kopię złoto. Majne złoto. Ja wam porobię koks jabłka. Spoko, spoko, ja wam porobię koks jabłka. Także ja będę... O, redstone! Znalazłem redstone.
Ale no, kuźwa, tego.
Dobra. Idę, czekaj! Tego redstone'a skopałem. Gdzie ty jesteś?
Szkielet, kurde. No zostaw.
Kurde. On miał jakiś... Nie no! Opel Corsa...
Serca mam.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra, idę. W ogóle za chwilę chyba kończymy odcinek, nie? Ej, to jest żelazo, ja sobie kopię żelazo, dobra.
Nie, zginąłem, to ci pokażę.
Ej, to jest szkielet! Ej, ja padam!
Ej, to gdzieś moje itemy zbierają.
Ja padam!
Nie. Nie.
Nie, no nie wierzę, no gdzie to było w ogóle? Dobra, ja wchodzę tam.
Tam jesteś, chodź pomóż.
On spłonął w lawie w ogóle. Czy tylko moje itemy zostały? Czy tylko moje itemy zostały? Na serio? Czy tylko moje itemy zostały? Ty masz żelazny set?
Dobra, co tego? Jezu, tam są moje
Dobra, ja w ogóle tam są moje, moich nie zbierajcie, moich nie zbierajcie. Mam pochodnię jedną. Moich itemów nie zbierajcie, jak coś.
Dobra, twoich nie, ale to ja ci swoich
No czemu on to żwirem zaklinował? Gdzie wy jesteście? Dobra, tu jestem. Tu do wody można normalnie.
Patrz!
Dobra. Jestem jak coś. Czemu on tu tą wodę rozlał? Tu się teraz nie da w ogóle przepłynąć.
No chodźcie, chodźcie.
Idę.
Dobra, chyba ci to się nie da.
Ej, creeper tu jest! Ja nie mam itemów. Dobra, niech wybuchnie. Zabij go!
Creeper
Dobra. Gdzie ty jesteś? Ja idę tam już do swoich itemów. A! Masz moje? Masz moje? Ej, tu jest creeper! Padam, padam! Ej, spadłem w ogóle, mam 3 serduszka. Nie, nie. Czekaj. Ile tam jest złota w ogóle? U mnie. Bo ja spadłam ogólnie, to mi creeper wybuchł.
Ej, gdzie jest wyjście?
Gdzie ty jesteś? To ja tu w ogóle pochodnie zapalę.
Wyjście! Jesteśmy tu
Dawaj, kop się na powierzchnię. Podbuduj się albo...
Właśnie, myślisz, że na bloki, kurde?
No to kopiesz, budujesz, kopiesz, budujesz, kopiesz, budujesz, nie? Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. W następnym odcinku spróbujemy stąd uciec, co? Gdzie ty jesteś w ogóle? Także to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. To była pierwszy odcinek z serii z Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się podobał. I piszcie w komentarzach, czy dobrze gram na touchpadzie. I to by było na tyle, więc nara i cześć.